Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj przyszłam sobie do Was pogadać o moich planach na naukę języka koreańskiego. Ja języka koreańskiego uczę się już kilku lat, ale czuję, że ostatnio mam taki trochę przestój. Jestem na tym etapie, gdzie jeszcze nie jestem jakoś super fluent, nie mogę się dogadać na wszystkie tematy. Na pewno nie jest to poziom C1, ale właśnie czuję się mniej więcej na poziomie takim średnim i że właśnie ugrzęzłam w tej takiej dziurze poziomu średniego i chcę się z niej wydostać. Chcę w końcu jakby przeskoczyć troszeczkę wyżej. Chcę w końcu czuć się, że robię jakiś progres z tym językiem. No i niestety na tym etapie, gdzie jestem, najważniejsze jest poświęcenie jak najwięcej czasu na naukę i to właśnie planuję zrobić w tym roku. Głównie pomoże mi w tym wyjazd na wymianę. Dostałam stypendium JKS właśnie od rządu koreańskiego, także lecę do Korei na studia, a przed tymi studiami mam jeszcze rok na naukę języka koreańskiego. Ale zanim pojadę, chciałabym też ze swojej strony dać z siebie jak najwięcej, żeby się do tego wyjazdu przygotować. Co prawda ja w Korei już byłam kilka razy, nie mam problemu z dogadaniem się tak na co dzień, ale wiecie, zawsze fajnie jest jednak pokazać, że ten poziom jakiś tam mamy i że sami też próbowaliśmy się czegoś nauczyć. Także pokażę Wam, jakie mam plany, opowiem Wam, co chcę zrobić w maju, w czerwcu i pewnie w lipcu. I myślę, że się spotkamy też w innych study vlogach, gdzie Wam pokażę faktycznie, jak siedzę nad tymi książkami i się uczę. Także pierwszą, najważniejszą rzeczą, jeżeli chodzi o ten nadchodzący czas, nadchodzące tygodnie, to po pierwsze zapisałam się na kurs z mówienia w King Sejong Institute. To jest taki instytut języka, więc ja korzystam sobie z usług właśnie instytutu online. I co jest fajne, że wszystkie ich kursy są darmowe i wszystkie ich materiały również są darmowe, także możecie wejść na stronę, zarejestrować się i korzystać ze wszystkich podręczników, ze wszystkich właśnie kursów języka koreańskiego za darmo. Także jeżeli tylko znacie język angielski, jest to świetna inicjatywa i świetny sposób na naukę języka koreańskiego. Także ja się w tym semestrze zapisałam na kurs z mówienia, gdzie właśnie kładzie się nacisk na mówienie, bo na tym najbardziej mi zależy. Także w tygodniu będę mieć 3 godziny właśnie z lektorem języka koreańskiego poświęcone na mówieniu. I są to takie zajęcia w małych grupach, także naprawdę jest fajnie i można z nich dużo wynieść. Ja byłam już na takich zajęciach w przeszłości, ale nigdy nie udało mi się ich ukończyć, bo wychodziły różne inne sprawy, także tym razem chcę się tak sama w sobie zaprzeć i odbyć cały ten kurs. Myślę, że on już sam mi wiele da, ale oprócz tego Mam w swoim <laughs> tutaj mam zgromadzone, jak widzicie, kilka podręczników języka koreańskiego, które chciałabym, przynajmniej część z nich, sobie przerobić. Pierwszym z nich jest właśnie podręcznik też z Instytutu Sejonga, jak widzicie, i on jest skierowany właśnie pod te zajęcia z mówienia. Jest to czwórka, jest to ten ostatni, jest to ta ostatnia część tego podręcznika i on jest naprawdę fajny i czuję, że wyciągnę z niego bardzo dużo słownictwa, ale cały czas miałam w głowie takie, że wiecie, trochę jak odkładacie najlepszy błyszczyk albo jak odkładacie świeczki, żeby je zapalić, że to musi być taki specjalny moment, to ja tak trochę mam z tym podręcznikiem i już nie chcę go odkładać, chcę do niego sięgnąć, chcę się z niego uczyć, także w piątek mam pierwsze zajęcia i zobaczę, czy będziemy właśnie korzystać z tego podręcznika, bo wydaje mi się, że tak, a jeżeli tak, no to już w ogóle super, bo będę mogła go sobie przerobić na zajęciach, a jeżeli się okaże, że nie, no to przerobię go sobie sama. Także to jest mój pierwszy duży cel na maj, czerwiec i lipiec. Kolejną taką książką jest Practical Korean, to jest też trójka, jak widzicie, poziom średnio zaawansowany. Ja już przerobiłam część, jak widzicie. Jestem na chyba trzecim rozdziale teraz. No i po prostu chciałabym go skończyć. Tak, jestem na trzecim rozdziale. Zrobiłam sobie takie zakładki, które mają mnie motywować do dalszej nauki. Po prostu je sobie ściągam, jak już przerobię dany temat. To jest taki podręcznik, który ma w sobie różne rzeczy tak naprawdę, bo mamy tutaj i dużo gramatyki, mamy też dużo dialogów, także jest całkiem fajny. Tu słownictwa też dużo z niego wyciągnęłam z tych pierwszych trzech rozdziałów, także fajnie by było go przerobić. I są jeszcze takie teksty właśnie dotyczące koreańskiej kultury, także jest on bardzo ciekawy, mam go naprawdę długo, także chciałabym już po prostu też mieć go tak, wiecie, odhaczonego. Bo u mnie niestety największym teraz problemem moim zdaniem jest właśnie niedobór słownictwa. Czuję, że mam go za mało i nad tym chciałabym jak najwięcej popracować. Mam jeszcze takie dwa podręczniki od Saw and Carrots. Właśnie mam czwórkę i piątkę. I one, szczerze mówiąc, nie są jakimiś moimi ulubionymi podręcznikami, bo ich schemat jest taki sam. One są właśnie zbudowane wokół tego samego schematu, każdy z rozdziałów, każdy podręcznik ma 15 rozdziałów. Co prawda jest dużo ćwiczeń, ale wydaje mi się, że ta gramatyka nie jest jakoś super nie super wyjaśniona, ale za to mają dużo takiego słownictwa, które się przydaje teraz. Na zasadzie mają dużo słownictwa, które się faktycznie przydaje w rozmowach takich na co dzień, dlatego bardzo chciałabym też przerobić czwórkę, przynajmniej czwórkę zaczęłam, też jestem na czwartym rozdziale. Może widzicie, u mnie ten czwarty rozdział to chyba jakiś taki fatum, że dalej mi się już po prostu nie chce. No ale teraz je właśnie sobie przezwyciężymy. No i mam jeszcze poziom piąty. To jeszcze do tego podręcznika nie zaglądałam, ale wydaje mi się, że tak, z tego co widzę, on jest bardzo podobnie złożony jak ta czwóreczka. Czyli mamy też tu również dialogi, mamy wyrażenia, słownictwo, mamy gramatykę. No i w tym podręczniku też jest ten element wyjaśniania kultury koreańskiej. Mamy na koniec rozdziału zawsze taką notkę o koreańskiej kulturze, także też jest to fajne, bo poznaje się koreańskie słowa. Właśnie często jest tak, nie wiem, czy wy też tak macie, ja tak mam, że znam dużo słów właśnie z języka, znam dużo rzeczy z Korei w języku polskim albo angielskim, a właśnie po koreańsku nie, także ta książka bardzo mi pomaga, żeby poznać niektóre słówka właśnie po koreańsku. Mam też problem, że niektóre dramy znam tylko właśnie odpowiedniki nazw angielskich i chciałabym też właśnie bardziej się wgłębić ten język koreański, żeby poznawać Koreę przez język koreański, a nie przez inny. To jest akurat sygi, czyli pisanie. No mi pisanie ostatnio poszło najgorzej, ale też przyznam szczerze, że się do niego nie przygotowywałam wcale. Także jak następnym razem będę właśnie zdawać TOPIK, no to na pewno będzie to rzecz, nad którą będę musiała popracować, ale wydaje mi się, że ten podręcznik, który ma mnie przygotować do Topika, to dopiero po niego sięgnę, jak już będę w Korei, bo właśnie w Korei też docelowo muszę Topika zdać na dobrym poziomie, ale na razie jednak bardziej mi zależy na takim codziennym dogadaniu się i na tym, żeby po prostu móc porozmawiać na różne tematy ze swoimi znajomymi. Także TOPIK jak na razie odchodzi na dalszy plan. No i tutaj też mam takiego właśnie, też mam taki podręcznik do Topika i jego też chyba sobie zostawię na już pobyt w Korei. Tutaj akurat nie jest do pisania, tutaj mamy właśnie gramatykę i słownictwo i z tego, co przeglądałam, to też się wydaje ten podręcznik całkiem fajny. Mamy tutaj bardzo dużo ćwiczeń, mamy też takie na dole, jak widzicie, takie sekcje, które nam pomagają, które zwracają uwagę na istotne kwestie, także jest tutaj Dużo tej gramatyki i jest też słownictwo. Ja akurat mam tą książkę z drugiej ręki, także ona jest tutaj dość wypełniona, ale jest tylko wypełniona ta część ze słownictwem, więc tu gramatyka na spokojnie można się jej nauczyć. Z tym słownictwem też oczywiście będę sobie zerkać, nawet jak to jest wypełnione, no to wiecie, to mi dużo akurat pomoże. Także takie dwie książki do topika. No i te podręczniki, które mam po prostu do języka koreańskiego. 4. No, na ten moment chciałabym się jak najbardziej skupić na tych trzech. Także 3 miesiące, 3 podręczniki, czy dam radę? Muszę, bo się uduszę. <laughs> Naprawdę. Koreański to jest jeden z moich głównych celów na ten rok i chciałabym wykonać taki realny progres. Chciałabym już się poczuć dobrze, dlatego mam jeszcze jedną rzecz, którą chciałabym robić przez te 3 miesiące. Chciałabym zacząć czytać książki w języku koreańskim. Tak trochę cheatuję, bo już zaczęłam. Jak zobaczycie, jest tutaj zakładka, jestem na stronie 112 książki Moden Sungan Noyotta. To jest właśnie taki zbiór esejów o miłości i go sobie podczytuję tak na spokojnie. Głównie chodzi mi o to, żeby właśnie się zagłębić w tym języku, żebym nie musiała sprawdzać każdego słówka, bo to tak naprawdę nie jest ważne, tylko żebym sobie po prostu czytała. No i mam jeszcze parę innych koreańskich książek na mojej półce. O. Także jeżeli skończę tamtą, to mam jeszcze inne opcje. Mam takie zbiory poezji. Jeżeli lubicie koreańską kulturę albo się trochę jej uczyliście, to na pewno je rozpoznajecie, ale ze względu na to, że jest to poezja, no to je na razie sobie zostawię, bo no w poezji jednak trzeba mieć tą sprawność językową, żeby mniej więcej wiedzieć, o co chodzi, także jak na razie te zostawię, ale mam za to taką tutaj książeczkę, która jest powieścią. Mamy tytuł 아주 오랜만에 행복하다는 느낌, czyli po długim czasie nadeszło uczucie szczęścia takie po długim czasie. Wydaje mi się, że to będzie fajna książka. Ona jest taka, widzicie, malutka, ma 200 stron, także jak najbardziej po tych esejach będzie idealna jak ulał. Mam te koreańskim, to też wydaje mi się, że wszyscy czytaliśmy Małego Księcia, także jest to dobry sposób na poznanie języka koreańskiego, czytanie rzeczy, które już znamy, albo oglądanie rzeczy, które już znamy właśnie w tym naszym języku docelowym. Także Mały Książę. Mam jeszcze taką książkę też z drugiej ręki. Ona jest taka bardziej skupiona na samorozwój. Tu mamy, że mental 바뀌어야 인생이 바뀐다. Czyli jeżeli zmienisz swoje myślenie, swój mental, to zmieni ci się życie. Także bardziej <laughs> taka tutaj książka zupełnie innego z innego gatunku, ale myślę, że też może być fajna, bo pojawi się w niej zupełnie inny język, no i zobaczymy. Tak jak mówię, też ją mam z drugiej ręki, także nawet są pozaznaczane jakieś najważniejsze fragmenty. Kolejna książka, chyba mam z polecenia jakiegoś idola. Wydaje mi się, że od Sungjina z Day Six, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewna. Także kolejna, tu mamy 지쳐거나 좋아하는 게 없거나. Nie mam pojęcia, o czym jest ta książka. Zobaczymy. I ostatnią mam też z polecenia idola, tu akurat z polecenia Kiss Shiny. I ona też ma być takim tutaj, z tego co widzę, takim przytulaczem książkowym. Tak jak widzicie, tych książek trochę mam, także opcji jest wiele. Myślę, że przez te 3 miesiące nie będę się nudzić. Dlaczego 3 miesiące? Bo potem właśnie po tych 3 miesiącach ja się dowiem, gdzie jadę dokładnie, do jakiego uniwersytetu, na jakie studia i kiedy. Więc wtedy będę mogła już planować dalszą naukę i dalsze swoje kroki. Jak na razie chcę się skupić na tym, co mam tu i teraz, a w Korei, no to zobaczycie, jak ta moja nauka będzie wyglądać, no bo też wam ją pokażę, też Was zabiorę ze sobą do Korei. Także jak na razie są to moje plany na pobyt w Polsce, na właśnie ten czas, który chcę poświęcić na przygotowania do tego wyjazdu. Także nauka języka koreańskiego jest tutaj dużym dla mnie punktem, dużym moim celem, który chciałabym zrealizować jeszcze przed wyjazdem, żeby się czuć tak super, wiecie, przygotowana, ale też sprawi mi to dużo frajdy, bo będę wiedziała, że się uczę po to, bo zaraz wyjeżdżam. Także naprawdę będzie to super czas. Spodziewam się, że się będę świetnie bawić przy tej nauce i nie będzie ona w ogóle obowiązkiem, bo no mam tą świadomość, że za niedługo będę się mogła tym językiem posługiwać na co dzień, także super. Tak. Także to jest właśnie mój plan na nadchodzące miesiące, nadchodzące tygodnie. Jeżeli chcecie w tym roku zacząć naukę języka koreańskiego, to zapraszam do mnie na shortsy albo zapraszam na mój TikTok, gdzie trochę też ten język koreański Wam przedstawiam. A jeżeli jesteście ciekawi, jak pójdzie mi ta nauka i chcecie zobaczyć, jak wygląda taka moja nauka faktyczna, jak pracuję z materiałem, jak sobie powtarzam, co robię na co dzień, no to zapraszam do vlogów z nauki języka koreańskiego, które również się będą pojawiać na moim kanale. Tak, także dziękuję Wam za spędzenie tego czasu ze mną, na posłuchaniu tego, jak sobie pogadałam trochę o języku koreańskim. No i widzimy się za niedługo.